Cześć, siema, buongiorno, witam was z Alp Włoskich, tym razem z masywu Mont Blanc. Matterhorn dał się zdobyć i głupim pomysłem naprawdę byłoby, gdybyśmy nie wykorzystali naszych warunków aklimatyzacyjnych i pogody, jaka jest przez najbliższe dni, i nie weszli na Mont Blanc, który jest około osiemdziesiąt kilometrów od Matterhornu. Przede mną i wokół mnie, wszędzie wokół mnie jest wspaniały teren polodowcowy. Tam dalej musimy właśnie iść, tam będzie nasze schronisko Gonella. Mamy około dwa tysiące metrów przewyższenia, jest to sporo, ale wzięliśmy dzisiaj kije, plecaki nasze nie są już takie ciężkie jak na Matterhornie, ponieważ nie mamy tyle wody, wiemy, że tam jest schronisko, jest lodowiec duży, więc na pewno będzie gdzieś woda. Na Mont Blanc chcemy wejść w ogóle drogą włoską, drogą, która nie jest aż tak popularna jak francuska przez schronisko Guter. I tak jak droga francuska na Mont Blanc jest bardzo oblegana, tłoczna i niekiedy trzeba nawet, żeby wejść na szczyt, czekać w kolejce, ponieważ jest wąski tor w śniegu, gdzie po prostu ludzie idą jak mrówki za sobą i to mi się bardzo nie podoba. Tak tutaj ze strony włoskiej ta droga jest bardziej dzika. E, całe to podejście przez ten cofający się lodowiec i przez krajobraz tej właśnie polodowcowy przypomina bardziej drogę do base campu w Himalajach niż podejście na najwyższy szczyt Europy. Idziemy tym rumoszem skalnym już tak niecałe trzy godziny i spotkaliśmy tylko dwa zespoły, co jest po prostu nie do pomyślenia po stronie francuskiej. A tutaj jest cikość, cisza, spokój. Gdzieniegdzie są tutaj jeszcze duże szczeliny lodowcowe. Nie spodziewałem się tutaj, żeby jeszcze był pod tym wszystkim śnieg. Myślałem, że to tylko już samo gruzowisko. Widać, jak słońce to topi i małe kamyczki po prostu pędzą i spadają w dół do tych właśnie szczelin. Oj, nie chciałbym tam wpaść.
Dotarliśmy do chaty, do Gonelli i okazało się, że nie śpimy w Winterraumie, tylko siedem osób nie przyszło i są dla nas łóżka. Chata jest naprawdę, można powiedzieć, luksusowa w porównaniu do naszych warunków, jakich spaliśmy ostatnio.
I śniadanie mamy o dwunastej w nocy, bo tu jest taki klimat, że się śniadanie serwuje.
Śniadanie o dwunastej, tak. I będziemy iść właśnie tym tutaj lodowcem, gdzieś tam, tam, tam właśnie na przełęcz. I później już sama tylko graniówka na szczyt. O pierwszej jest planowane wyjście, tak tutaj się robi. Na szczyt jest osiem godzin, później z powrotem też jest, no może sześć. Pojedli, popili, to trzeba iść spać, bo o dwudziestej czwartej trzeba wstać na śniadanie. Jest godzina zaraz dwunasta, czekamy na śniadanko. Nawet się wyspałem, spałem w sumie z sześć godzin. Poszedłem spać około szesnastej, około dwudziestej drugiej już nie mogłem więcej spać. Dla mnie to jest w ogóle nienormalne, żeby spać w dzień. Ale obudziłem się tylko na zachód słońca, zobaczyłem, spałem w ogóle przy oknie i miałem piękny widok. Słońce zachodziło i było to było wspaniałe. O, pan przyniósł właśnie chleby. Mm-hmm. Ej, wygląda to naprawdę pysznie. Jak Matterhorn był takim znojem i trudem i trzeba było się naprawdę namęczyć, żeby na niego wejść. Tak tutaj czuję się, jakbym był naprawdę na takiej wycieczce szkolnej troszeczkę. <laughs> Może dlatego, że mamy bardzo dobrą aklimatyzację, to tak nie czujemy tego, że jest jakaś wysokość, że coś może będzie gorzej na grani, może będzie tam wiało, może będzie zimniej. Na razie na trzech tysiącach w schronisku jest na dworze bardzo ciepło. Myślę, że jest nawet na plus. W teorii później ma być minus do minus dziewięciu, dziesięciu nawet. Mamy też bardzo duże szczęście, bo księżyc odbija światło aż w osiemdziesięciu czterech procentach, więc to światło odbija się też od lodowca i wszystko bardzo dobrze jest widoczne. Jest bezchmurne niebo, jest ciepło, więc nie powinno być większych problemów w zdobyciu Mont Blanc.
Jesteśmy na czterech tysiącach. Już została nam graniówka. Adam, wszystko ok? To git. Tam na dole jest Chamonix, nie wiem czy widać. A my idziemy taką granią. Halo, jesteśmy, Mont Blanc, cztery osiem dziesięć. To był najcięższy spacer w moim życiu. Ten tutaj zapierdzielał i ciągnął mnie w górę tak naprawdę. Jezu, to była najcięższa andrzejówka w moim życiu. <laughs>
Taka wali góra, powiedzmy.
To wali góra, no. O fuck. Ale widoki rekompensują ten wysiłek. Widoki, łzy.
Jeszcze na wschodzie słońca wchodziliśmy.
Tak, zdążyliśmy na wschód słońca wejść.
Morze chmur.
W tym tygodniu weszliśmy na Matterhorn i dwa dni później jesteśmy tutaj.
siedemdziesiąt dwie godziny od stanięcia na Matterhornie stoimy na
Tak, Mont Blanc. Trochę to jest szalone, ale daliśmy radę.
czuć to w nogach.
Czuć, czuć to w nogach, oj, czuć to w nogach. Ech.
Co to? No to co teraz? Jak już Europa jest zrobiona.
Tak. Nasze marzenie Matterhorn zostało spełnione. Zrobiliśmy to.
Mont Blanc to był cel.
Teraz Mont Blanc był takim dodatkiem tak naprawdę dla nas, ale jak spełniliśmy marzenie, Mont Blanc otwiera tak naprawdę nowe możliwości przed nami. Bo także
Elbrus za rok.
Elbrus, tak, już było dawno mówione, żeby pojechać do Gruzji.
To już było mówione dawno.
Kilimandżaro w Afryce też.
Też. S. A reszta to...
No, wszystko stoi teraz, ten projekt tak naprawdę przed nami. Myślę, że to jest teraz troszeczkę takie zrzucenie sobie obietnicy, że, że to zrobimy i będziemy, będziemy szli w tym kierunku, żeby, żeby osiągnąć te wierzchołki. Tak?
Zobaczymy, co życie pokaże.
Schodzimy na stronę włoską. Tak samo do, jak weszliśmy, do Rifugio Gonella. Znamy trasę, nie było aż tak dużo szczelin. Mamy nadzieję, że mosty śnieżne pomiędzy właśnie szczelinami jeszcze się utrzymają, że zdążymy dojść w miarę w sensowną pogodę. Lampa się trochę robi, ale pędzimy na dół. I jak rano ciężko mi to było, naprawdę ciężko mi było iść pod górę, tak teraz w dół zasuwam jak szalony.
To już też jest dziura. Ale tu jest ok. O, ładna panorama. Ale to jest głębokie. I oto wróciliśmy do Gonelli. Po dwunastu godzinach i dwunastu minutach z Gonelli na Mont Blanc i do Gonelli. Przeszliśmy właśnie ten lodowiec. Nie był taki straszny, jak myślałem. Trochę się go bałem, muszę przyznać. I co jest ciekawe, to Gonella właśnie dzisiaj kończy sezon. I nam się udało ostatnią noc spać tutaj i wykorzystać tą sytuację i wejść na Blanca. My to mamy farta. Dzięki, że zostaliście do końca w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Cześć, strzała!